Michał Łukowicz z tej strony, z grupy poetyckiej Horyzont. Muszę Państwu wytłumaczyć, dlaczego jestem tu sam. Otóż moi koledzy. Będzie taki dzień, że przyjdziecie do szkoły, matury i powiedzą wam: panie, panowie, dzisiaj będziemy mieć matury. Trzeba się do tego przygotować. Jak się przygotować do tej matury? No, dużo wam nie podpowiem, no ja za was nie przeczytam książek, nie obejrzę filmów. Możecie sobie pomyśleć, co przeczytaliście, jakie filmy oglądaliście, do czego się możecie odwołać. Jeżeli na przykład dostaniecie tekst, w którym będziecie się musieli odwołać do, na maturze ustnej do yy, innego tekstu literackiego. Na przykład tekst ten dotyczy dziadów Adama Mickiewicza. Jest to na przykład fragment wielkiej improwizacji. Pamiętacie, o co chodzi, nie? Jest taki facet, który się wa- który walczy z Bogiem, znaczy rozmawia słowem, walczy z tym Bogiem. Macie ten fragment i musicie się do czegoś odwołać, do jakiegoś innego tekstu kultury, więc zastanawiacie się, i co tutaj, i co tutaj wrzucić, co tutaj wrzucić. Na przykład motyw sporu z Bogiem. Mamy motyw sporu z Bogiem. Co ja tu wrzucę? Co ja tu wrzucę? Przecież ja nie czytam lektur. Przecież ja nawet nie wiem, o czym te dziady w ogóle są. Ostatnie, co czytałem, to były żarty w metrze. Albo, albo, yy, że ja nic nie czytam. Ale na przykład chodzisz do kościoła. Przychodzi w pewnym momencie mszy ksiądz i opowiada różne historie. Ty chodzisz do tego kościoła na przykład już dziesięć lat i znasz tę historię. Wiesz o tym facecie z brodą, o Jezusie, że robił to i tamto, że zamieniał wino w wodę, że nie, Jezus zamieniał wodę w wino, że robił cuda, że y, umarł na krzyżu, że, że robił to, tamto i tak dalej. Możesz czerpać z Biblii, ponieważ Biblia to jest literatura. I na tym się też możesz opierać. Te wszystkie historie, te wszystkie legendy, czy tam, yy, czy tam przypowieści, wszystko to jest literaturą. Możesz z tego czerpać, więc motyw sporu z Bogiem Może pojawia się na przykład w takiej Biblii non-stop. Adam i Ewa nie spierają się bezpośrednio z Bogiem, ale mimo wszystko Ewa mówi tak jakby Bo- Bogu nie, nie. Ja mówię, zrywa to jabłko, daję temu biednemu Adamowi, który nie wie co robić z tym jabłkiem, no dała mi ta kobieta, no i, i zjem to jabłko, no zjem, no co mam zrobić, no dała mi kobieta, no przecież, no jedzenia się nie wyrzuca, zjem to jabłko i mamy, mamy pewien spór pomiędzy ludźmi a Bogiem.
Please listen carefully.
Adama i Ewę znają wszyscy, wszyscy. Adam i Ewa to jest współczesny Trypson i daje. Możecie się do Biblii, na Biblię powoływać. Na co się jeszcze możecie powoływać? Możemy powoływać się na mitologię. Jak się możemy powoływać na mitologię? Dostajemy na przykład no, ten spór z Bogiem. Był sobie taki Prometeusz. I co ten Prometeusz zrobił? Ten Prometeusz powiedział bogom nie. Ponieważ podarował ludziom ogień, bogowie powiedzieli: Prometeuszu, zrobił, postąpiłeś nikczemnie, za to cię weźmiemy i, i przywiążemy cię do Kaukazu i tam będzie przylatywał sęp i będzie ci zjadał wątrobę codziennie. I w mitologii było mnóstwo takich sporów, tak samo. Mitologię też mniej więcej kojarzymy, no nie? Na czym się jeszcze można opierać? W plakatach, filmach, tekstach piosenek, na czym jeszcze?
Sztuka.
Na sztukach teatralnych, na y, obrazach i, i naprawdę jest gama tych rzeczy, na, z których możecie wybrać coś do tego, żeby się do czegoś odwołać, jest naprawdę wielka. Pierwsza rzecz na egzaminie, nie bój się, człowieku, nie bój się. Dużo rzeczy wiesz, bo żyjesz w dwudziestym pierwszym wieku, masz internet, masz Facebooka i nawet teraz, jeżeli masz tydzień do matury, masz pięć dni do matury, to sobie weź przejrzyj, nie wiem, yy, streszczenia mitów, przejrzyj sobie, yy, jakiś film sobie zobacz mądry, taki, który dostał Oscara. To na, ty, na to się też możesz powoływać, nie ma problemu z tym przecież, nie? Masz jeszcze chwilę, a nawet jeżeli dostaniesz na maturze i siedzisz na tej maturze tak, nie wiesz co zrobić, to sobie pomyśl, Jezu, co ja przeczytałem, co ja widziałem, Czy, czy ktoś mi o czymś tam opowiadał. Nie musisz być bardzo dokładny. Z tym, że na maturze ustnej musisz uważać. Jeżeli powołujesz się na jakąś lekturę, yy, na przykład mówisz, że no, tam Sienkiewicz to on pisał o tym i o tamtym i, i tak dalej, to mog- mogą ci zadać pytanie, a proszę pana, a jak się pan odwołuje na przykład, co pan może powiedzieć yy, o innej postaci z tej powieści Sienkiewicza, do której się pan odwołuje? Bo jeżeli na coś się powołujesz na maturze ustnej, na jakąś lekturę, mogą cię z niej dopytać. Nie mogą cię dopytać spoza tych lektur, nie mogą cię dopytać o coś, o czym, nie mogą cię zapytać o coś, o czym nie mówiłeś, nie mówiłaś, ale mogą dopytać cię o coś, z czego czerpiesz. Okay?